W marcu skupimy się na kobietach. Tworząc harmonogram wydarzeń, myśleliśmy jednak nie tylko o ich potrzebach zawodowych.
Chcemy pomóc Wam zadbać o siebie w kontekście wymagań stawianych przez współczesny rynek pracy.
Mówi Ewelina Dusza, kierownik działu Poradnictwa Zawodowego i Szkolenia Bezrobotnych w Powiatowym Urzędzie Pracy.
Ale nie chodzi tylko o Wasze umiejętności i kompetencje, ale także o Wasz wizerunek i zdrowie. Większość zaplanowanych przez nas w marcu wydarzeń kierujemy do kobiet zarejestrowanych w Powiatowym Urzędzie Pracy w Radomiu. Natomiast z działań prozdrowotnych mogą skorzystać wszystkie radomianki.
No i zaczynamy od zdrowia.
7 marca zapraszamy do Powiatowego Urzędu Pracy, a dokładnie na parking Powiatowego Urzędu Pracy w Radomiu, gdzie będzie możliwość wykonania mamografii w mamobusie.
A w środku, w sali 220, w budynku przy ulicy Księdza Łukasika, będzie można zrobić cykl takich bezpłatnych badań.
Tak, studenci z Uniwersytetu Radomskiego oraz pracownicy Centrum Kształcenia Zawodowego i Ustawicznego w Radomiu, tak zwany Medyk, będą wykonywali pomiar ciśnienia, pomiar poziomu cukru we krwi, a także pokażą na fantomie, jak wykonać samobadanie piersi.
Z kolei 11 marca rozpoczynamy całotygodniowy cykl szkoleń dla zarejestrowanych kobiet bezrobotnych. Projekt nazywa się Gotowa do pracy albo Gotowa do pracy ze znakiem zapytania.
Czym będziemy się zajmować? Pomożemy określić predyspozycje i kwalifikacje zawodowe. Powiemy o skutecznej komunikacji zarówno w życiu zawodowym, jak i w życiu codziennym. Uczestnicy będą mogli skorzystać z zajęć z zakresu asertywności, czyli umiejętności mówienia nie i stawiania granic. Pomożemy stworzyć profesjonalne dokumenty aplikacyjne, CV i list motywacyjny. Dodatkowym elementem będzie też zapoznanie uczestniczek z nowoczesnymi metodami poszukiwania pracy, w tym zakładania profilu na LinkedInie. Pośrednicy pracy pomogą uczestniczkom znaleźć odpowiednie oferty pracy czy też stażu adekwatne do ich oczekiwań i kwalifikacji.
No i zadbamy też o wizerunek pań.
W trakcie szkolenia uczestniczki będą miały możliwość konsultacji z fryzjerkami i z kosmetyczkami, które pomogą i zadbają o profesjonalny wizerunek naszych kobiet.
Pisząc o tym projekcie wcześniej w social mediach dodawaliśmy, że panie czeka też niespodzianka. No i tutaj uściślimy, co to za niespodzianka.
Nasze uczestniczki po ukończeniu cyklu szkoleń otrzymają stypendium szkoleniowe.
Także 11 marca, tylko już nie w Urzędzie Pracy, a w Centrum Zawodowego i Ustawicznego, dawny Medyk na placu Stare Miasto, rusza kolejne spotkanie z cyklu Nowe kwalifikacje, nowe możliwości.
Tak, zapraszamy tu kobiety zarejestrowane w Powiatowym Urzędzie Pracy. Zapoznają się z bezpłatną ofertą szkoły i z kierunkami, które tam są organizowane. Między innymi opiekunka dziecięca, asystent osoby niepełnosprawnej, opiekun osoby starszej, opiekunka środowiskowa, technik usług kosmetycznych.
Dowiedzą się także o formach wsparcia, z jakich mogą skorzystać w Powiatowym Urzędzie Pracy, no i taki bonus, zabieg kosmetyczny, tak?
Tak, zabieg kosmetyczny w tym miesiącu, ponieważ jest to szczególny miesiąc dla kobiet, dodatkowa niespodzianka. Będzie się działo.
Dodajmy jeszcze jedną rzecz, że na te wszystkie spotkania, o których mówiliśmy, obowiązują oczywiście zapisy. Zapisać się można u doradców zawodowych w pokojach 219, 222 i 223. Numery telefonów 386 72 19, końcówka 72 22 i 72 23. Liczba miejsc jest ograniczona. Szczegółowy program tych wszystkich wydarzeń można znaleźć w naszych mediach społecznościowych na stronie radom.praca.gov.pl w aktualnościach, na YouTubie Powiatowego Urzędu Pracy, a także na Facebooku. Zapraszamy serdecznie.